Co się dzieje? Twoje pocałunki są zbyt piękne. Miałem powiedzieć to samo. Ten oznacza, że mi wybaczyłeś? Oznacza, że kocham Cię całym sercem i pragnę być z Tobą. Choć wiem, że to mnie zabije. Nigdy Cię nie skrzywdzę, kochanie. Nie wes, powiedz coś. Zwymyślaj mnie, tylko się odezwij. Co się stało? Tak ją znalazłam. Dzwonię po pogotowie. Nie. Biegnę po lekarza, który ją zna. Pomóż mi, Martin. Połóżmy ją do łóżka. Ja to zrobię. Nic nie mów. Muszę to powiedzieć. Bo w głębi serca lubię pana. Niech pan nie marzy o monicie. Ona nigdy nie zostawi Kika. Tyle razy próbowała od niego odejść i zawsze wracała. Łączy ich coś bardzo mocnego, co ich trzyma razem od dzieciństwa. Ona o tym wie. Dlatego cały czas pana okłamywała. Chciała rzucić kika, ale nie mogła. To silniejsze od niej. Czy z jej charakterem, gdyby chciała go rzucić, nie zrobiłaby tego z dnia na dzień? Niech pan dłużej nie cierpi, Martinie. To niepotrzebne. Wiem, o czym mówię. Niech pan zapomni o Monicie na zawsze. Muszę ją sobie wybić z głowy. Inaczej oszaleję. Kiedy przyszłam, księcia już nie było. Nic mi nie przekazał? Nie. Co się stało? Prawie się zjedliśmy pocałunkami. Czyli wszystko w porządku. Nie wiem. Bo czemu wyszedł bez słowa? Też nie rozumiem. Co słychać? Wszystko dobrze? Cześć, cześć. Cześć, malutka. To dla Martina, jest? Kąpię się. To trochę potrwa. Jadłaś śniadanie? Nie, skręcam mnie z głodu. No to siadaj. Na tym krześle? Jestem wzruszona. Pasuje mi, Martin. Obudź się stary. Jest. Jesteś ugotowany, co się stało. Konstanca jest w łazience a monita na dole. Załóż coś, jesteś goły. Zasłoń się. Dawaj z lewej, z prawej. Teraz ty z lewej, z lewej. Koki wygrywa nokautem. Lecimy do szkoły, już późno. Cześć, cześć. To dla ciebie. Wybacz, że przyszłam bez zapowiedzi. Jak się miewa, nie wes? Jest nie do zdarcia, już szykuję kopę pierogów. Jeśli niczegoś potrzebuje, Wyszedłeś bez pożegnania. Znowu się gniewasz? Nie. Potrzebujesz czegoś? Tak. Pomyślałam, że skoro mam dziś wrócić do pracy, to możemy tam pojechać razem. Nie. Nie? Muszę wpaść na tor samochodowy. Pojadę z tobą. Nie trzeba. Muszę zawieźć parę rzeczy do biura. Może je podrzucisz. A na torze mam samą biurokrację. Dobrze, podrzucę. Kochanie, nie mogę znaleźć biustonosza. Nie widziałeś go? A. A. Monita? Nie wiedziałam, że jesteś. Nie wiedziałam, że jesteś. A ja, że Ty tu jesteś. Zanieść coś do biura, czy ługałeś? Nie, nie. Łgałeś jak zwykle. Nie rozumiem. Dalej udawaj, niewiniątko. Powodzenia. Dzięki. Co to za chwasty? Nie chcę się wtrącać, ale czy Monita wróciła do firmy? Tak, wróciła. Przywróciłem ją. Por. Dlaczego? Szantażujecie czymś? Wmawiać dziecko, które z kimś ma? Nie, koń. Nie rozumiem, czemu zawsze wraca? Wraca, bo jest moją pracownicą, a ja dbam o swoich ludzi. Wiesz o tym? Ja wiem, ale może ona nie wie. Mogę się przebrać? Jasne, rób co chcesz. Monu, chodź. Kilka słów dla Mercedes. Bierze ślub i jedzie do USA. Mercedes, życzę Ci szczęścia. Oby miłość nigdy cię tak nie bolała, że zechcesz umrzeć. Pięknie to powiedziałaś. Skończ już. Co się stało? Przyniosłam ci kawę. Moni, postawić tutaj? Jestem taka wzruszona. Za tobą też będę tęsknić. Za kłótniami, spóźnieniami. Muszę iść do księgowości. Czekaj. Twoja kawa. Możesz wypić jej kawę. Monita. Chcę cię przeprosić. Mnie? Nie musisz. Możesz sypiać z kim chcesz. Choć to głupio ściskać pokojówkę w czynszówce i kończyć w łóżku ze swoją bogatą dziewczyną. Ale to Twój problem. To nie tak. A jak? Wyjaśnisz mi, bo trochę zgłupiałam. Chcesz wyjaśnień? Tak. Nie do wiary, że masz pretensje. Zawsze wiedziała się, że jestem z Konstancją. A ja nie wiem, jak wygląda twoja relacja z Kikiem Jaka relacja? Możesz mówić jaśniej? Jaśniej? Co cię z nim łączy? Co mnie łączy? Gdy idziesz do łóżka ze swoją dziewczyną, wyobraź sobie, że robię to samo ze swoim chłopakiem. Mam wrażenie, że mnie nie słuchasz. I chodzi o coś ważniejszego niż ta oferta. O coś, co nazywa się Esperanza Munios. Dobrze mnie znasz. Co Cię powstrzymuje? Chcesz wiedzieć? Nie wiem, o kim rozmawiamy. Nie znam jej. Za każdym razem, gdy się decyduje, pojawia się kika, albo matka kika, albo cała cienzuszówka, albo ona boksuje, albo robi co chce. Mogę ci udzielić rady ze względu na naszą przyjaźń? Tak, bo nie wiem, na czym stoję. Straciłem Mercedes, bo stchórzyłem. Nie powiedziałem jej o swoich uczuciach, gdy był na to czas. Czemu nie pójdziesz po monitę? Obejmij ją pocałuj, wsiądźcie do samolotu, zabierz ją stąd. Znajdziecie przestrzeń, żeby spokojnie porozmawiać. Wyjaśnić sobie wszystko, co się dzieje. Nie tykaj, bo ci urwę łapę. O co ci chodzi? Pokłóciłaś się z szefem? Tak, ale nie mam ochoty o tym rozmawiać. Nie mogę patrzeć, jak jesteś smutny. Rób, co chcesz. Traktuj mnie, jak chcesz. To nieważne. Rzecz w tym, że nie mogę Cię objąć. Ja tak bardzo chcę. Może mogę? Tak, bardzo tęskniłem. Chciałem Cię przytulić. Powiedzieć, że się Tobą zaopiekuję. Lubisz to? Czemu mi nie dasz drugiej szansy? Daj mi jeszcze jedną. Zobaczysz, jacy będziemy szczęśliwi. Tak? Tak. Dam ci jeszcze jedną szansę. Znowu będziemy razem. Monito, kocham cię. Zaopiekuj się mną. Za bardzo się wiążesz z ludźmi. To logiczne. Podziwiam, że jesteś taki, ale potem cierpisz. Koni. Jak długo jesteśmy ze sobą? 4 lata, 2 miesiące, 15 dni i 34 minut. Kawał czasu. Czemu pytasz? Widzisz, rozmyślałem ostatnio. Powiedziałaś, że jesteś gotowa zrobić wszystko, żeby pomóc mi ze sprawą dzieci. Z adopcją, oczywiście. Posłuchaj. posuhai za mnie Wyjść Wyjść za ciebie oczywiście kiedy? Chodźmy do urzędu. Nie śpieszmy się, zróbmy to jak należy. Oczywiście. Ale jesteś pewien? Czemu pytasz? Nie, nic. Powinienem był wybrać bardziej romantyczne miejsce. Jest doskonałe. Przy tym drzewie. Ale musimy zacząć szukać sali kościoła. Myślałem o czymś skromnym. Bez medley. Jasne, coś minimalistycznego, sami przyjaciele. Od ciebie 300, ode mnie 400 osób. Ale czegoś tu brakuje. Po południu pójdę i kupię dwie obrączki. Pocałuj mnie. Przecież Ja też jestem smutna. Nie dlatego płaczę. Co książę znów zrobił? Żeni się z Nie chcę, żebyś się dowiedziała od kogoś innego, że wychodzisz za Martina? Zepsułam ci chwilę triumfu? Nie. Rozmawiałaś z nim? Nie. Martin nie musi mi opowiadać o swoich prywatnych sprawach. Łączą nas tylko zawodowe. To prawda. Zaczynasz pojmować, gdzie twoje miejsce. Chyba tak. Jeśli to wszystko pójdę sobie, nie wszystko. Skoro już znasz swoje miejsce w firmie, chcę, żebyś nie kręciła się wokół Martina. W tych tanich nie zbliżaj się do niego. A prosiłaś go o to samo? Nie muszę. Nie? Nie, on wie, co ma robić. Jest dżentelmenem. Jasne. Przegrałaś, więc dam ci dobrą radę. Nie pokonasz mnie, Monita. Więc zabierz swoje śmieci i odejdź. OK? Okej. Okay. Pamiętaj, że jesteśmy umówione na ringu. Ok? Ok? Okej. Okay. O tym też chciałam pogadać. Jutro zaczynam treningi, żeby obić ci twarz Nie mogę się doczekać Dupiasta mój. Ja poddam się liposukcji, a ty... Co zrobisz z twarzą, brzydulo? Jesteś Myślałam, że świętujesz z przyszłą żoną. Już ci powiedzieli? Pani Kresada zdążyła mi wbić nóż w serce. Chciałem ci powiedzieć. Zaoszczędziła ci fatygę. Z serca, z głębi serca, życzę ci szczęścia z mumią. I mnóstwa ślicznych blond dzieci, mówiących po angielsku. W którym rodzice kupią auto na 18 Posłuchaj, nie dotykaj mnie Nawet palcem Jesteś zaręczony Ty też Tak, jestem Kończymy tę zabawę Od dziś koniec między nami Odchodzisz? Nie Zasiądę w pierwszym rzędzie i popatrzę jak żenisz się z mumią Kochając mnie Podjąłem tę decyzję, ponieważ nie mogę być z kobietą, która mnie okłamuje. Skąd z tym. Chcesz zrujnować sobie życie, a mnie obarczyć dźwięk? Nie zrujnuję go. Ona cię nie okłamuje? Nie. Nie ma nosa jak Pinokio, bo go poprawia u chirurga. Wszystko dobrze? Tak, dobrze. Ja dotrzymuję słowa, ale twój chłopak nie. Wiesz całą paczkę. Jaką paczkę? Jak długo będę musiała ją znosić? Powiedziałaś jej, że bierzemy ślub? Tak, sam chciałam. Nie chciałem na razie nikogo informować. Mówiłam tylko twojemu kuzynowi. Najpierw chciałem powiedzieć dzieciom. Świetnie, powiedzmy. W czym problem? Erradica el Czemu tu zostajesz? Nie wiem, co robić. Nie dręcz mnie. Sama się zadręczasz. Czemu sobie nie odpuścisz tej całej grupy o Nie mogę. Bierzesz torbę i wychodzisz drzwiami lub po schodach. Całe życie wale głową w mur. Zostałam pięściarką, bo to lubię. Lubię się bić, walczyć z życiem. Masochistka. Lubi cierpieć. Nie lubię cierpieć. Zostaję, bo zamierzam walczyć. Moja dziewczyna. Póki nie weźmie ślubu, nie opuszczę rękawicy. Mercedes. Sprowadziłeś policję. Tak, uprzedził mnie Alfredo. Skąd ci przyszło do głowy przyjechać samej i szukać oszusta? A ja to co? Wybacz. Gdzie jest Monita? Z Turką poszły do spa, ale długo ich nie ma. Macie tu zostać, zrozumiano? Tutaj. Chodźcie tu, tu są. Proszę wyciągnąć tamtą. Monita Monita. Było blisko. Rozpuściłam się jak świeczka. Jak się czujesz, już dobrze dzięki. Jesteś naszym bohaterem. Idź. Dziękowałaś mu z 80 razy. Dzięki. I wodę. Jak się czujesz? Świetnie. Jeśli będziesz czegoś potrzebować, damy sobie same radę. Idź już. Dość zrobiłeś. Możemy porozmawiać? O czym? O nas. Nie lubię, jak się kłócimy. Kłócimy? Jest tak, jak chciałeś. Ja? Chcesz mieć wszystko, a tak się nie da. Zapomniałeś, że wybrałeś Konstancę? Czego ode mnie chcesz? Mam być przyjaciółką czy kochanką? My. My co? My nic. Między nami nic się nie wydarzyło i nie wydarzy. Nie chcę cierpieć. Odejdź. Jeśli się do mnie zbliżysz. Powiem Twojej narzeczonej. Przysięgam. Zaczekaj! Martin! Martin!